Steel Battalion, który pokazywaliśmy wcześniej na kanale, był Steel Battalionem Hondy, czyli ten ogromny kontroler do sterowania mechem, symulator mecha, tutaj wersja druga, wersja pierwsza ma zielony przycisk. Witajcie serdecznie na naszym kanale, z tej strony Marecki. Zapraszam Was serdecznie na odcinek z serii Co nowego w naszej kolekcji. Co kilka miesięcy staramy się z Hondą wrzucać Wam update'y, co nowego pojawia się w naszych zbiorach, czego jeszcze nie prezentowaliśmy na kanale. Odcinek z edycji Hondy pojawił się na kanale dwa czy trzy miesiące temu. Odcinek Marecki to było już ponad pięć miesięcy temu, więc myślę, że najwyższy czas na materiał z podsumowaniem tego wszystkiego. Trochę rzeczy się pojawiło, kilka rzeczy wygranych na aukcjach, tutaj trochę rzeczy z Japonii sprowadzonych przez naszego niezawodnego Pawła Made in Japan, którego no już niejednokrotnie polecaliśmy. Sami zobaczycie, co to za zdobycze, bo będzie tutaj przewaga rzeczy z Japonii. Kilka gratisów i kilka innych niespodzianek, o których jeszcze wcześniej nie wspominaliśmy. Zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. No i zaczynamy od hardware'u, tradycyjnie od hardware'u. Hardware'u tutaj mamy raz, dwa, trzy sztuki, reszta to gry. Zaczynamy od najważniejszego, czyli Neo Geo C D Z, trzecia, najmniejsza i najlepsza z serii C D. Wcześniejsze dwie konsolki o C D ROMem, tak, C D ROMem o pojedynczej prędkości, gdzie gry ładowały się niemiłosiernie długo. Mm, jeszcze powiedzmy gry, które nie były bijatykami jeden na jednego, jeszcze znośnie, bo gra się załadowała raz, tu jest pamięci na tyle, że większość gry i tak było w pamięci, więc czas do ładowania później już nie był taki długi. Problem głównie pojawiał się przy bijatykach jeden na jednego, gdzie czas oczekiwania między jedną a między walkami czasem potrafi wynosić nawet do dwóch minut, a to już naprawdę było przegięcie. No, oczekujemy tutaj y, arcade experience, ładowanie walki dwie minuty, no raczej ten arcade experience mocno tutaj odbiera. Trzecia konsolka z serii C D, czyli C D Z, to zmienia. Tutaj mamy, przynajmniej tak reklamuje, bo słyszałem już ostatnio głosy, że to nie do końca prawda. Tak reklamowało S N K, że C D Z jest ich jedyną konsolą, która ma C D ROM o podwójnej prędkości. Dwie pozostałe miały o pojedynczej prędkości, dlatego te czasy wgrywania były takie długie. Część osób twierdzi, że tutaj dalej mamy ten sam C D ROM, ale został zwiększony bufer, że gry wgrywają się dwukrotnie szybciej dzięki zwiększeniu bufera. Nie wiem, jaka jest prawda, trzeba było rozebrać konsolkę, sprawdzić po, po myślę, po oznaczeniach C D ROMu, jaka tutaj jest prawda. No ja wierzę Ja wierzę na statement od S N K, że rzeczywiście mamy tutaj napęd o podwójnej prędkości, bo tak jest tutaj podane, że jest napęd o podwójnej prędkości. W każdym razie konsola działa szybciej, jest mniejsza. Zaraz sobie otworzymy pudełeczko, zobaczymy, jak to wygląda. Zależało mi, żeby konsolka była od razu zrekapowana, no i oczywiście, żeby był komplecik. No tutaj Paweł jak zawsze dowiózł. Jeszcze nie miałem okazji przetestować i na to czekam, aż zrobimy odcinek. Myślę, że w przeciągu kilku tygodni wpadnie odcinek, gdzie będę chciał porównać, żebyście sami zobaczyli, jaka jest różnica wczytywania oryginalnych gier, bo nie zamierzam tutaj żadnego loadera instalować. Myślę, że w tej wersji on nie jest potrzebny. Zbieram też, zacząłem zbierać też gry na C D, więc myślę, że żadnego loadera nie będę tutaj instalował, że zajmę się zbieraniem oryginałów i ogrywaniem tej konsolki na oryginalnych grach. Całość jest, jak wspominałem wcześniej, zrekapowana. Zrobimy sobie za niedługo test. Postawimy dwie konsolki obok siebie. Wcześniejszy model z C D-ROMem razy jeden i ten niby z C D-ROMem razy dwa. Zobaczcie, jakie są różnice w czasie ładowania gier. Teraz zrób, zróbmy sobie pierwszy unboxing, no i zobaczmy, zobaczmy tutaj, jak to się w środku przedstawia. Dobra, to zaczynamy. Zobaczmy, co tutaj mamy w pudełeczku. Jeszcze Wam tylko z, z bliska pokażę, jak dokładnie to pudełeczko się przedstawia. Jak widzicie, kartonik nie jest jakiś ultra ciekawy. Zwy-, zwykła dektura z naniesioną grafiką. No, pudełeczka z innych konsolek prezentują się o wiele fajniej, no ale liczy się środek, czyli mięsko. No a tutaj, a tutaj się, się dzieje. Jest i kontroler, który możecie znać z poprzednich modeli, z klikającym D-padem, który naprawdę jest świetny. Jest to jeden z fajniejszych kontrolerów tamtej ery. Dobra, tutaj oczywiście oryginalne zasilanie, tu Japończyk, konsola nie była w żaden sposób przerabiana tutaj. Poza recapem nic tutaj innego nie było robione. Tutaj mamy kabelek. Kabelek, yy, mam nadzieję, że kabelek C D jest dokładnie taki sam jak C D Z, bo mam już kabelek R G B, raczej z cinczy nie będziemy korzystać. No i zobaczmy. Zobaczmy tutaj. Tak. Jest i instrukcja C D Z, która jest całkowicie po japońsku i zapewne nikogo. Tutaj też jest jakaś karta rejestracyjna dodatkowo.
Czyli no komplecik to komplecik. U Pawła jak zamawiacie, to możecie być pewni, że dostaniecie, dostaniecie sprzęt pierwszej klasy. No i zobaczcie, tak przedstawia się mój model. Oczywiście konsolka bardzo zadbana, bo o taką Pawła prosiłem już. Dorwałbym ten sprzęt o wiele, wiele wcześniej, no ale, no ale dość sporo z tych egzemplarzy było mocno porysowanych, mocno wyeksploatowanych. Tutaj bardzo ładna sztuka. Zobaczcie. Tak to się przedstawia. Pamiętacie, pierwsze C D miało tutaj klapkę, która wyjeżdżała z tej strony, druga już miała klapkę podnoszoną, no i ta również ma klapkę podnoszoną w górę. Tak to się przedstawia. Tutaj dwa wejścia w tyle. Wejście wideo, S-wideo, cinche, czyli wszystkie możliwe połączenia. No i oczywiście na zasilacz. Ten sprzęt za niedługo będziemy testować, więc stay tuned, więcej Neo Geo na kanale już niedługo. Dobra, przejdźmy do kolejnej rzeczy. Ok, czas na hardware numer dwa. Hardware numer dwa również od Pawła z Japonii i sprzęt, na który czekałem, wyobraźcie sobie, rok. Dokładnie czekałem rok, żeby znaleźć go w takim stanie, jakim, no, jakim marzyłem, czyli praktycznie nówka sztuka, zaraz sami zobaczycie. Jest to kontroler do Sharpa X sześć tysięcy osiemset, oczywiście kontroler pod głównie, nie tylko, bo obsługuje sporo gierek, ale głównie chodziło mi o Afterburnera. Zapewne oglądając nasz kanał, oglądając nasze live'y, dobrze wiecie, że jestem fanem Afterburnera. Mam wersję na Sharpa, w którą nie mogłem sobie pograć. Ona odpala, tylko potrzebuje do pogrania myszki albo właśnie tego kontrolera. Na normalnym kontrolerze czy na arcade sticku ona po prostu nie chce iść. Tutaj jest wymagany ten kontroler lub myszka. No więc no niestety myszki jeszcze do trzy D O nie mam. Tutaj nawet możecie zobaczyć, są zaznaczone właśnie, o, to jest to. To jest to, co się właśnie znajduje tutaj. Tu jest symbol myszki, tu jest symbol, nie mam pojęcia czego, ale czegoś takiego w ogóle nie mogłem znaleźć na żadnej z aukcji. No, próbowałem to też przetłumaczyć po japońsku, naprawdę nie mam pojęcia, co to jest, ale z żadnym kontrolerem to nie działa, z klawiaturą to też nie działa, więc jedyna możliwość w tej chwili, yy, nie posiadając myszki, zagrania w Afterburnera i w sporo innych tytułów, to właśnie ten kontroler. Już Wam ten wypasiony kontroler pokazuję. Oczywiście live'a z Sharpa yy, możecie się spodziewać już za niedługo, już kilkukrotnie o tym wspominałem, ale stwierdziłem, że zrobię najpierw odcinek, pokażę, co nowego do Sharpa wpadło, zanim zrobię tego live'a, więc no, więc plany się delikatnie zmieniły, ale, ale taki live'ik będzie. Zróbmy sobie unboxing i zobaczmy, jak to się prezentuje w środku. Dobra, już Wam pokazuję, jak wygląda w środku Sharpowy Cyber Stick, bo taką nazwę ma ten kontroler.
Dobra. I zobaczcie, jakie to jest bydle, bo naprawdę na żywo to jest całkiem, całkiem duży sprzęt. Już wezmę telefon do ręki, żeby pokazać Wam go z bliska. Zobaczcie, damy go tutaj, tutaj damy pudełeczko, a tutaj damy kontroler, żebyście sami przy okazji zobaczyli, w jakim to jest stanie. No tutaj możecie zobaczyć, jak przedstawia się Sharpowy Cyberstick w stanie, no właśnie, za to lubię Pawła, właśnie, że ogarnia, jest w stanie ogarnąć jeszcze rzeczy w takim stanie, naprawdę tu, tutaj ten kontroler nie nosi znaków użytkowania, wszystko chodzi tutaj bez najmniejszych, bez najmniejszych problemów, nie ma tutaj żadnych, nie czuć tutaj, żeby cokolwiek było wyrobione po, przez dłuższe granie, jak i sama, jak i sama główna gałka. Tutaj oczywiście przyciski A, B, C. Tutaj jeszcze kilka innych rzeczy. Zauważyłem całą listę gier, która obsługuje ten kontroler, więc mamy przynajmniej między dwadzieścia a trzydzieści gier, które z tego kontrolera korzystają, więc no nie będzie to tylko kontroler do jednej gry, choć no przyznaję, że głównie zależało mi tutaj na Afterburnerze, a widziałem ten kontroler po raz pierwszy na Expo w zeszłym roku, dwa lata temu i trzy lata temu w Blackpool i strasznie mi się ten kontroler podoba. Była jedna sztuka, ale go koleś wystawiał ją za chyba ponad dwieście pięćdziesiąt funtów, więc no stwierdziłem, że, że takich pieniędzy nie dam. No i w tej chwili udało mi się zdobyć dokładnie taki sam, w jeszcze lepszym stanie za no prawie no, poniżej połowy tej wartości, więc całość kosztowała mnie tutaj pięćset złotych, jak dobrze pamiętam, pięćset lub sześćset złotych, więc tyle zapłaciłem za ten kontroler. Dobra, przejdźmy do ostatniej rzeczy, czyli rzeczy numer trzy, jeśli chodzi o hardware. No i hardware numer trzy, czyli Steel Battalion. Steel Battalion wersja druga, tak. Ten Steel Battalion, którego pokazywaliśmy wcześniej na kanale, był Steel Battalionem Hondy, czyli ten ogromny kontroler do sterowania mechem, symulator mecha. Tutaj wersja druga, wersja pierwsza ma zielone przyciski, wersja druga ma przyciski niebieskie. Tym możecie od razu rozpoznać, z którą wersją macie do czynienia. Polecana jest wersja druga, gdyż jest wersją ulepszoną. W pierwszej wersji pękała sprężynka w pedale i był problem chyba z jednym czy z dwoma przyciskami, które też wyskakiwały. Coś, coś się tam z nimi działo na tej głównej konsoli, więc to też również zostało poprawione. No i tutaj już mamy drugą część Steel Battaliona. Pierwsza część, znaczy taka podczęść bardziej, powiedzmy w wersji zielonej w pierwszej dostawaliśmy Steel Battaliona, który był doświadczeniem single player. Tutaj w drugiej wersji mamy już doświadczenie multiplayer, gdzie mogliśmy grać na Xboxie online lub przez podłączenie dwóch konsol, co zrobiliśmy nawet na ostatnim zlocie. Tam Kurdy wziął swój kontroler, chyba Kuba Słonka miał swój kontroler lub Paweł miał swój kontroler. W każdym razie mieliśmy dwa kontrolery, dwa na telewizory i można było robić pojedynki mechami. Kapitalna zabawa. Materiał z tego sprzętu, gdybyście byli zainteresowani, tutaj Wam podlinkowałem, bo robiliśmy już z Hondą materiał.
Z review, z, rece- z recenzji i gameplayu. Jak to się przedstawia w akcji. Fajna sprawa. Stwierdziłem, że prędzej czy później dorwę swój kontroler. Prosiłem Pawła. Wziąłem oczywiście komplecik w pudełeczku ze wszystkim. Oczywiście sam kontroler i gra w środku są. Może otwórzmy kawałek, nie będę go wyciągał i rozkładał całego, bo tu jest trochę zachodu, a robiliśmy to już wcześniej na kanale. No i oczywiście obiecany live, który miał się pojawić w zeszłym roku. No, jak to ostatnio nam z Hondą tutaj wychodzi, zgadywanie się, no jest, jest ciężko, więc live zostaje przesunięty do przodu, ale na pewno taki live z ogrywania tego kontrolera na pewno się pojawi. O, w tej chwili już wiecie, że taki kontroler mam, więc łatwiej mi go będzie, łatwiej mi go w tej, w tej chwili będzie ustawić i, i ustawić live'a wtedy, kiedy będę chciał, więc myślę, że w tej chwili yy, live'ik to kwestia, kwestia kilku tygodni, może miesiąca, ale na pewno z tym kontrolerem się jeszcze zobaczymy. Dobra, zobaczmy tak na szybko, co jest w środku. Dobra, zobaczmy, jak ten bydlak się prezentuje, bo naprawdę jest ogromne sprzęcisko. O, nie. No, no jest tutaj wszystko, pokażę Wam tutaj tylko. Zobaczcie, bo ja to tak na szybko przeglądałem, ale widziałem, że gra jest. Zobaczcie, tutaj są te plastiki łączące dwie części kontrolera do części środkowej. Oczywiście nówka sztuka też. Steel Battalion Line of Contact. Tutaj oczywiście wersja japońska, no inaczej być nie może. No instrukcja, instrukcja jak sterować, jak grać. To jest naj... To wygląda interesująco. Możecie zobaczyć, jak to się przedstawia. Tu jest yy, środkowa część, nie, to jest lewa część tego kontrolera. Tutaj prędkość mecha zwiększamy przez użycie tej dźwigni. Tutaj przyciski do komunikacji. Tutaj joy. Co jeszcze my tu mamy? Oczywiście, zobaczcie, tutaj konsola z przyciskami. Przyciski są, przyciski są niebieskie. Tutaj do yy, tutaj evac, tak właśnie, tutaj się ewakuujemy z mecha. Tutaj kolejny kontroler. I konsola środkowa, czekajcie, konsola środkowa. Miałem wszystkiego nie wyciągać, no ale widzicie, wyciągnę. Tak wygląda konsola, konsola środkowa. Tutaj tuner dial, czyli radio, komunikacja. Tutaj oczywiście też. Zobaczcie, ile tutaj jest przycisków. Tu jakiś night scope, submain. Tutaj włączanie wycieraczek. To jest fajny bajer. Tutaj gaśnica, kontrola broni. To jest środkowa część tego kontrolera.
No i, i najcięższa, bo to naprawdę waży sporo, to w sumie waży większość, czyli takie trzy ogromne pedały. Zobaczcie, wszystko, wszystko tutaj, wszystko tutaj sprawne. Dobra, najwyższy czas przejść do gier. No i jedziemy z grami. Zacznijmy sobie od gier amigowych. Tutaj dwie sztuki. Pierwsza gra, w którą zakupić pomógł mi Mariusz Pszczoła. Mariusz, dzięki serdeczne. Roguecraft, czyli jedna z fajniejszych gierek, jaka ostatnio pojawiła się na Amidze od Talamusa. Świetna gra. Tutaj mamy jednocześnie wersję na zwykłą Amigę, znaczy na zwykłą Amigę na dyskietce, która działa z Amigą tysiąc dwieście na pewno. Nie wiem, czy działa z Amigą pięćset. C B M Amiga nie ma tutaj żadnych informacji o A G A, więc domniemam, że ona działa na każdej Amidze. Kapitalna pozycja, polecam Wam się z nią zapoznać. Zdecydowanie jeszcze niejednokrotnie odpalimy ją na naszym live'ie. Nawet Hondzie się spodoba, który, jak, jak wiecie, jest słabym amigowcem, no ale ta gierka mocno przypadła mu do gustu, więc Roguecraft. No i drugim tytułem jest Syndykat. Mam Syndykata, wygląda praktycznie tak samo w wersji na C D trzydzieści dwa, ale jak wiecie, jak skończymy Settlersy, zabieramy się za Syndykata i tutaj zależało mi, żeby zainstalować sobie oryginał tej gry, tak było w przypadku Settlersów, bo wtedy wiemy, że nie będzie później żadnych problemów. Więc tutaj mamy Syndykata. Sprawdzimy jeszcze w środku, czy są wszystkie dyskietki. Tak, są wszystkie dyskietki, plus dodatkowo American. Tak, ktoś tu jeszcze dołożył American Revolt, więc raz, dwa, trzy, cztery. Jest możliwość zainstalowania tej gry, więc to jest najważniejsze. Jest instrukcja, jest komplecik. Więc tutaj dwie gry w wersji na Amigę. Dobra, to jedziemy dalej. Dalej gry. Tutaj prezent od Przemka, Przemka Grabarza. Kilka gierek do Game Geara. No nie takie kilka, bo mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No w sumie jedno puste. To jest na dziesięć, czyli dziewięć. dziewięć gierek na Sega Game Gear, na którą mam już razem z tymi dwadzieścia gier, więc mam już dwadzieścia gier na Game Geara. Jeśli chodzi o Game Geara, na pudełkach mi zupełnie nie zależy, jest to jeden, chyba jedyny sprzęt, gdzie zbieram gry bez pudełek. Te pudełka są po prostu poniżej krytyki, jeśli chodzi o trwałość, więc nawet sobie tym nimi zawracam głowę. A Game Geara bardzo lubię i stwierdziłem, że muszę sobie taką większą kolekcję gierek na Game Geara uzbierać. Więc tutaj pokażę Wam, jakie gry udało mi się no, dorwać, dostać od Przemka. Tutaj Space Harrier, kolejny Global Gladiator, kolejny pierwszy Terminator. Mam już Robocop versus Terminator, więc w sam raz będzie do kolekcji.
Tutaj Fantasy Zone, to możecie też Sharpa znać. I z innych sprzęcików. Tutaj mamy Land of Illusion, Mickey Mouse. W to nie grałem w tej wersji. Tutaj mamy Wonder Boy, The Dragon's Trap. W tą część też chyba nie grałem. Na pewno nie grałem w nią na Game Geara, więc zdecydowanie będę to musiał sprawdzić. Tutaj mamy Tasmanię. Tutaj mamy Donald Duck. To też jeszcze nie grałem. Będę musiał zagrać. No i grę, którą uwielbiam z Mega Drive'a, czyli The Lion King. Bardzo jestem ciekaw tej wersji na Game Geara, więc Przemek, jeszcze raz serdecznie dzięki. Ja tu sobie to wszystko poukładam i bierzemy się za, za kolejną gierkę. Fajnie, fajnie. W sumie dawno Game Geara już nie odpalałem. Będzie idealna okazja, żeby ponadrabiać sobie zaległości, jeśli chodzi o handheldy. Dobra, kolejna gierka, tutaj tym razem od Pawła z Japonii. Gierka, którą też zamówiłem u niego bardzo, bardzo dawno temu. Długo zajęło szukanie tej gry. Ja tej gry osobiście nie mogłem znaleźć poniżej stu czterdziestu funtów, bo taka jest cena na eBayu. Jak ta gra się pojawia, no to właśnie kosztuje około stu czterdziestu, około stu pięćdziesięciu funtów. Pawłowi się to udało znaleźć o wiele, wiele taniej. W stanie no zupełnie jak nówka. Nie wiem naprawdę, jak mu się to udało znaleźć. Mi się, mi się nie udawało znaleźć. Tu jeszcze wszystko jest. Jest ta karta boczna, jest instrukcja, no i płytka. Płytka w idealnym stanie, już sprawdzałem wcześniej. Wrestling, który też będziemy musieli sobie odpalić, bo on yy, z kopii nie chciał się odpalić na żadnej konsoli trzy D O. Próbowaliśmy na Sanie, próbowaliśmy na Goldstarze, próbowaliśmy na dwóch Panasonicach, na F Z jeden, na F Z dziesięć i nigdzie ta gra na kopii nie chciała ruszyć. Mamy już oryginał, więc nareszcie będziemy mogli tą grę na trzy D O odpalić. Ponoć gierka warta zagrania. No jest to tytuł drogi i dość rzadki, jeśli chodzi o trzy D O. Pojawił się tylko i wyłącznie w Japonii, więc no tym bardziej fajnie go będzie odpalić. Zawsze fajnie odpalić gierkę, nową gierkę na konsoli, którą lubimy. A ja ją zdecydowanie lubię, co wiecie. Dobra, tu na trzy D O jest tylko tym razem jedna zdobycz, co może dziwić, bo przeważnie na trzy D O tu, tutaj mamy więcej rzeczy. I zobaczcie, i do Neo Geo C D, właśnie do Neo Geo C D Z jest też pięć gierek, również od Pawła, pięć gier z Japonii i tutaj mamy tak, Power Strike dwa, tutaj pięć gierek na Neo Geo C D, kolejna to World Heroes Perfect. No, zdecydowanie tą gierkę znacie. World Heroes dwa, czyli nasza ulubiona część z Hondą, nie Jet, nie jedynka, tylko właśnie dwójeczka.
Dobra. Tutaj dwie gry, dwie bardzo dobre bijatyki, których tytułów no, w tej chwili naprawdę zapomniałem. Zapomniałem, jak te gry, jak te gry się nazywały po angielsku. W każdym razie mniejsza z tym, może wy rozpoznacie tutaj po okładkach. Bardzo fajne bijatyki. Jak mi się przypomni, to jeszcze to napiszę na dole w komentarzu, ale świetna gierka. Świetna gierka. Też trzyma dość mocną cenę. Oczywiście ja ją kupiłem za jakąś pół, nie wiem, pół, pół wartości tego, co widziałem na eBayu, więc a tutaj Paweł jeszcze raz serdeczne dzięki. I tu druga. Oczywiście też bijatyka jeden na jednego. Jak widzicie, C D Z jest potrzebne, jeśli chcemy ogrywać oryginalne gry, no to bez C D Z no ciężko. Ciężko na tym C D pograć. Już próbowaliśmy z Hondą, mieliśmy nawet robić live, ale jak zobaczyliśmy, ile te gry się wgrywają między wa-, walkami, szczególnie tutaj chodziło o King of Fighters, chyba graliśmy dziewięćdziesiątkę piątkę czy dziewięćdziesiątkę szóstkę, to złapaliśmy się za głowę i stwierdziliśmy, że nam się nie chce, <laughs> więc, więc live'a też z tego Neo Geo C D Z na pewno zobaczymy, do C D już raczej nie będziemy wracać, no chyba po prostu, że po, że po wgraniu tego modu jak G D M-u tam możemy to założyć do C D i problem jest rozwiązany, no ale wtedy już oryginałów sobie nie poogrywamy, no a jak ktoś kolekcjonuje, no to, no to, to jednak chciałby z tego nośnika od czasu do czasu skorzystać. Nie mam racji, no myślę, że myślę, że tak, no chyba, że tylko ja mam takie naiwne myślenie, a już nikt na oryginałach nie gra. No i mamy tutaj ostatnią gierkę, z której jestem najbardziej dumny. Tutaj to moja zdecydowanie najlepsza zdobycz, jeśli chodzi o software ostatniego czasu, czyli Final Fight. Tutaj również zdobyte przez Pawła. Pawełek, jeszcze raz dzięki serdeczne. No i kolejna gra przy okazji, która wspiera MIDI, a na to MIDI się ostatnio mocno nakręcam, więc no fajnie będzie mieć kilka gierek, które to MIDI wspierają, bo już mam chyba z cztery takie gierki, więc dobrze to sobie będzie przetestować, ale to dopiero za jakiś czas, na razie, na razie funduszy brak. Ale, ale za jakiś czas myślę, że do tematu wrócimy. Tutaj oczywiście Final Fight, czyli wersja praktycznie Arcade Perfect, różni się tylko tym, że mamy na ekranie jednocześnie mniej postaci niż w wersji automatowej w tych największych zadymach. Wtedy przykładowo jak na ekranie mieliśmy sześć czy siedem postaci, to tutaj postaci będzie cztery pięć, więc coś takiego. No i oczywiście Sharp musi być rozbudowany od dodatkowej jeden mega ramu, czyli dwa mega ramu, żeby odpalić tą grę, tak samo jak w przypadku Street Fightera dwa. Tutaj pokażę Wam, jak wygląda całość, bo tutaj jeszcze mamy wersję z muzyką na płycie C D, co ciężko znaleźć oczywiście w wersji kompletnej. Niejednokrotnie znajdowałem Final Fight, yy, na eBayu, też tutaj oczywiście z tą naklejką C D, ale C D w środku już nie było, więc no to tutaj Pawłowi udało się znaleźć wersję kompletną, karta rejestracyjna, oczywiście instrukcja, no i C D na tych malutkich płytkach, tak jak płytki GameCube'owe. Tutaj muzyka, szkoda to otwierać, no bo widać, że to jeszcze nawet otwierane nie było.
No i gierka na dwóch dyskietkach. Tak, tutaj, a tutaj dyskietka druga. No i to by to było na tyle. To by było na tyle. Myślę, że najwyższy czas na podsumowanie i na obejrzenie tej kolekcji jeszcze raz. No i tak właśnie przedstawiają się moje ostatnie zdobycze z ostatnich pięciu, sześciu miesięcy. Jeśli zastanawialiście się, czemu tak często jem kanapki z konserwą, no to macie, macie tutaj odpowiedź. <laughs> W każdym bądź razie sporo z tych rzeczy, tak jak wspominałem, zobaczymy jeszcze niejednokrotnie na kanale. Szczególnie ten kontroler z Afterburnerem wpada na kanał już w przyszłym tygodniu. Mechy myślę, że w przeciągu miesiąca ogarniemy z Hondą, no i C D Z też będę planował, będę planował testy i porównanie do oryginalnego C D, czyli plan jest, wiemy co mamy robić. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał, no i mam nadzieję, że widzimy się w następnym. Trzymajcie się, hej!